Potwierdziły się wcześniejsze informacje o częściowej mobilizacji w Rosji. Rosja będzie kontynuowała swoje dzieło zniszczenia. Będzie próbowała doprowadzić do zniszczenia Ukrainy, do zagarnięcia części terytoriów. Rosja poniosła w ostatnim czasie kilka dotkliwych porażek. Dlatego przystąpili do kolejnego planu. Chcą na oczach świata zmieniać granice, zmieniać mapy. Chcą zagarnąć, zaanektować część terytoriów. Nie możemy się na to zgodzić. Chcemy żyć z Rosją w pokoju. Z pokojową Rosją, Rosją nastawioną pokojowo do całego świata. Ale kiedy Rosja pokazuje swoją brutalną siłę, to my musimy pokazywać naszą siłę obronną. I Polska jest częścią największego, najważniejszego sojuszu militarnego w historii świata. Sojuszu Paktu Północnoatlantyckiego. To dla nas potężna gwarancja bezpieczeństwa. Ale prócz tej gwarancji bezpieczeństwa, prócz tego sojuszu, gdzie razem walczymy, wspierając Ukrainę w jej walce o wolność, o bezpieczeństwo Europy, ważna jest też polska obrona, polska armia. I tutaj trzeba powiedzieć, że świat w ostatnim czasie popadł już może nawet nie w geopolityczną drzemkę, ale niektórzy przywódcy 5-10 lat temu popadli w pewnego rodzaju śpiączkę. Wydawało im się, że armia jest niepotrzebna, że obronność, siła odstraszania to przeżytek XX wieku. My dzisiaj wiemy doskonale, że to nie jest przeżytek, że to jest niezbędny fundament spokojnego rozwoju, spokojnego życia polskich rodzin i pokoju, bezpieczeństwa w całej Europie. Aby to bezpieczeństwo zapewnić, mamy dzisiaj bardzo dobrą współpracę z naszymi sojusznikami, ale także mamy wielki program modernizacji polskiej armii. Co potrzeba do modernizacji polskiej armii? Można, parafrazując słowa słynnego przywódcy, powiedzieć, że potrzeba trzech rzeczy. Do modernizacji armii potrzeba pieniędzy, pieniędzy i jeszcze raz pieniędzy. W czasach naszych poprzedników pozbywano się części poligonów, dochodziło do faktycznego osłabienia siły, odporności polskiej armii na ewentualny atak. My ten trend zupełnie odwróciliśmy. Umacniamy dzisiaj polską armię w tempie, w jakiej kilkadziesiąt lat co najmniej nie była umacniana.
I używamy silnych finansów publicznych do modernizacji polskiej armii. Bo właśnie przez dziurawy budżet przeciekały pieniądze naszym poprzednikom i nie było tych środków na modernizację polskiej armii. Tylko na przyszły rok, tylko na przyszły rok mamy zwiększenie wydatków z budżetu na około 40 miliardów złotych, z 57-58 miliardów na około 98 miliardów złotych. A w ciągu tych 7 lat mamy do czynienia mniej więcej z potrojeniem budżetu na armię. Potrojeniem. Z 30 kilku miliardów na blisko 100 miliardów. I to nie wszystko. Oprócz tych środków budżetowych przeznaczamy dodatkowe dziesiątki miliardów złotych oprócz tych środków budżetowych na modernizację poprzez zakupy za granicą. Zakupy za granicą, ale także zamówienia w Polsce. Bo chcemy, żeby Polska była wyposażona, polska armia była wyposażona w sprzęt skuteczny, nowoczesny i najlepiej polski, albo częściowo przynajmniej polonizowany. I dlatego mamy dzisiaj test. Test polskiej armii, która częściowo przekazuje swój sprzęt, który sprawdza się na polu bitwy. I ta weryfikacja przechodzi pozytywnie. Ale mamy też w planach zakupy najnowocześniejszego sprzętu. Tu dzisiaj miałem możliwość oglądania amerykańskiego, brytyjskiego sprzętu, amerykańskich Abramsów, także polskie Leopardy i interoperacyjność pomiędzy nimi zapewniana podczas tych ćwiczeń. A więc nasza pancerna pięść, która będzie niesamowicie umacniana już w najbliższych miesiącach. Jeszcze w tym roku trafią do nas koreańskie czołgi najwyższej światowej klasy. Koreańskie mobilne armatohaubice, też najwyższej światowej klasy, także częściowo produkowane w Polsce, o nazwie Kraby. A więc nasza pancerna pięść, ale także samoloty bojowe F-16, te, które już w Polsce są, te, które strzegą polskiego nieba i nie tylko polskiego nieba. Samoloty F-35 zamówione i te, które będą dostarczane przez naszych amerykańskich sojuszników, ale także FA-50, znakomite samoloty amerykańskie, samoloty koreańskie, które będą uzupełniały supernowoczesną flotę powietrzną. Ale również nasza broń obronna, przeciwrakietowa broń, która została zamówiona już kilka lat temu. Patrioty.
i cały program Wisła. Prócz tego wzmacniamy polską armię. Z 90 kilku tysięcy dzisiaj mamy już armię około 140-tysięczną, licząc Wojska Obrony Terytorialnej. I te wojska będą rosły w siłę także liczebnie. Oprócz nowoczesnego sprzętu we wszystkich kategoriach także liczebność naszej armii będzie rosła. Szanowni Państwo, nie ma silnego państwa bez silnej armii, ale nie ma też silnej armii bez państwa o silnych fundamentach gospodarczych, o silnych fundamentach finansowych. Dbamy o te silne fundamenty finansowe w trudnym czasie kryzysu, kryzysu globalnego. Jak widać po przedstawionym budżecie, dla nas z jednej strony polityka społeczna, rozwój państwa, ale z drugiej strony silna polska armia, bezpieczeństwo poprzez wzmocnienie Wojska Polskiego i zapewnienie interoperacyjności, takie jak chociaż tutaj na tym poligonie w Nowej Dębie miałem okazję zobaczyć, to nasze absolutne priorytety. I z tych priorytetów, z tej drogi nie zejdziemy. Polska będzie silna, jeszcze silniejsza siłą polskiej armii, ale także siłą naszych sojuszy. Dziękuję polskim żołnierzom, polskim i oczywiście też brytyjskim, amerykańskim żołnierzom, polskim, brytyjskim, amerykańskim oficerom i generałom za znakomitą współpracę, za ten coraz lepszy poziom współpracy, który jest ćwiczony tutaj na poligonie o kryptonimie, ćwiczenia o kryptonimie Niedźwiedź 22. Cieszę się, że miałem okazję zobaczyć ten fragment ćwiczeń. Jestem przekonany, że fundament bezpieczeństwa Rzeczypospolitej staje się coraz solidniejszy.